Siemano widzowie, dzisiaj w odcinku śmieszkowałem sobie na serwerze Gofreza i Kozako, ale to wszystko zobaczycie, pierdolone ptaki. Ale to wszystko zobaczycie w odcinku, życzę wam miłego oglądania, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale, oczywiście z dzwoneczkiem i zapraszam was na mój serwer roleplay LeanGG, do którego link znajdziecie w opisie. Yo!
Dobra, stoję z tobą.
O, znalazłem chyba.
Jak tu jakieś taktyki są.
Fu. Kurwa, jak ninja. Ninja Jackie Chan!
Co ja pierdolę, jaki Jackie Chan.
We własnej osobie, kurwa. Dobra. Wspinam się. O kurwa, ilu was jest? Ty suko. Przecież te kurwy custom headów nawet nie mają.
I patrz, jak Ranger zjada. Sera.
Tak, bo rank jest kontrą.
A, a, chłopaki, dostaję! Dostaję!
Bo
Sorry, sorry, ale wiecie, o co chodzi. Uff. Emocje, stres, komunia.
jest kwestia tego,
Komunia, dużo nerwów, no ale jakoś trzeba zarabiać na życie.
że rank ma, wiesz co...
Cały czas te ceki. Ile mu H P zjadł?
Nic.
Kurwa, ja nawet na cyganie Magmarosy klepie zajebiście mocno.
Biją się jak biją się. Lecą, lecą.
Chłopaki, ja nie chcę się strzelać, ja nie chcę się strzelać. Ja tu przyszedłem zbierać, chłopaki. Odwołajcie swoich ludzi. Odwołajcie swoich ludzi. Będę zmuszony was poszczelić. Będę zmuszony was poszczelić, odwołaj swoich ludzi.
O kurwa.
A, a, kurwa! Dostałem, dostałem!
O kurwa, co to jest za rózga?
Zaraz będę.
Ja pierdolę, co?
Ła, kurwa.
Dobra, chłopie, leżysz to leżysz. Ja za zero niestety.
Ty na odwal rozjebałeś?
Co mówisz?
Byłeś na odwal z nami?
No.
To cześć. O, ej, ej.
Cześć.
Oddać mi klamę, kurwa?
<laughs> Ja się nie zabrałem.
Ale ten kurwa U F O mi zabrał.
A to ja nie wiem, to, to nie mój ziomek stary, ja tam sam byłem, po prostu się postrzelał.
To jakbyś widział, jakbyś widział U F O, to jesteś gejem.
No to tu jest.
Halo, Spiderman.
O, siema.
Ja już, ja już stary. Siadaj.
Siadaj, siadaj, gdzie jesteś tu?
Nie, ty.
Nie, ma, Nie ma sprawy, wsiadam.
Wyjdź.
A.
Wyjdź.
No ja się
Co mi zrobisz, jak nie wyjdę?
Wyruchamy się.
Mam cię rozjebać?
No to dawaj. No i co?
A, nie mogę wyciągnąć tego.
No masz kurwa farta.
Tego.
A, nie mogę do ciebie strzelić, sadgę.
Aha. <laughs> No i tyle, kurwa.
No i masz farta, no.
pogadali.
Udało ci się. No i co? Teraz? Tak będziemy siedzieć?
No ja mam czas.
Czemu wyglądasz jak leszcz?
Ty wyglądasz jak leszcz.
Nie, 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 to ty wyglądasz jak leszcz.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Wyglądam jak jebany szef.
Mm, ja wyglądam jak jebany szef.
Your model.
Nie, nie, nie.
Nie, prawda jest taka, że Spider-Man wygląda jak jebany szef.
O.
No jakichś rekrutów mieliśmy, kurwa, tam jak rozjebaliście ich, to pewnie były rekruty.
No jest tragedia z nimi, wiesz?
No, masakra. Nie, drama, dobra, wysiadam z nimi pogawędkować.
Oni mają trzynaście lat.
No, nie, dwanaście, dwanaście.
Oni się, oni się w sześciu wyjebali.
Tragedia. No, dostali pizdę.
Ej,
Lipa jakaś.
U F O.
Co?
Odda się temy.
Oddasz mu klamę? Bo on jest biedny.
Idzie ktoś szybko, idzie ktoś szybko duela w pizdę obskoczyć?
Oddaj nam klamę, kurwa.
Ci nie oddam, kasztanie.
Kurwa, nic nie zrobiliśmy.
Alien, daj im klamy.
My chcieliśmy dobrze.
Nie, nie oddawaj, nie oddawaj.
Szkoda mi się ich robi.
W obronie.
Nie oddawaj, nie oddawaj, kurwa.
My chcieliśmy dobrze dla Dika.
Tylko w obronie.
Oni mi dobrze dika robią, czaisz?
Nie, nie oddawaj, nie oddawaj.
Właśnie.
Jak zrobisz mu gałę, to on ci odda. Mówię ci.
Dobra, nara.
Dobra.
Oddam dziadowi klamę.